Oto Australia za kratami.
This is really jail, like real jail.
To prawdziwe więzienie. W tym świecie albo jesteś niebieski, każdy dzień to zabawa w kotka i myszkę, spokojnie, przymknij się, albo zielony.
Every day's a game of cat and mouse. Jails is very confronting. You're a man, just a number.
Wszystko jest konfrontacją. Jesteś tylko numerem, nie włożysz maski, jesteś kim
You can't put a masquerade, you can't put a facade. You are who you are.
I've located the jailmate syringe.
jesteś. Znalazłem strzykawkę, wyjaśnisz?
Can you comment on that?
Od pierwszego dnia za kratami w więzieniu nie ma nic fajnego.
There's nothing I like.
Do ostatniego.
All of these women get out at some point, and you want them to, to come out better than what they came in.
Wszystkie kiedyś wyjdą, oby lepsze niż gdy tu trafiły.
That's some Shawshank Redemption right there.
Jak w Skazanych na Shawshank. W tym odcinku akcja zespołu natychmiastowego reagowania.
Three of us are going to enter into the yard and catch them by surprise.
Weźmiemy ich z zaskoczenia. Czy podejrzany połknął dowody?
He either put something in his pocket.
Mógł schować do kieszeni albo zjeść.
I was promised fifteen thousand dollars to receive this package.
Przemytniczka narkotyków? Obiecano mi piętnaście tysięcy dolarów za odbiór przesyłki.
Turned out to be twenty kilos of ice.
Było w niej dwadzieścia kilo kryształu. I jej droga do odkupienia.
I want to be a full-time artist when I get out.
Jak wyjdę, chcę być artystką. Oraz wracam do więzienia, odkąd skończyłem osiemnaście lat.
Pretty much been in and out of jail since I was eighteen.
Dlaczego ludzie wracają za kraty?
Once they are out, if they don't have a good support network, it can almost feel like you're setting them up to fail.
Bez odpowiedniego wsparcia skazujemy ich na porażkę.
How you?
Co tu robisz?
What are you doing, mate?
Nawaliłem. Zakład karny Silverwater. U sześćdziesięciu trzech procent więźniów w przeszłości zdiagnozowano problemy psychiczne. Niektórzy trafiają za kraty w tak niestabilnym stanie, że muszą przebywać na specjalnym oddziale. Rebeka pracuje właśnie z takimi osadzonymi.
I think being a woman in a men's prison has its advantages.
Bycie kobietą w więzieniu dla mężczyzn ma swoje zalety.
We can provide a caring, sort of motherly, sisterly sort of role and gain that respect that a lot of men do have for their female family members.
Jesteśmy dla nich jak matki i siostry i tym zyskujemy szacunek.
Calm down.
Uspokój się.
All right, we're, we're leaving now.
Spokojnie, już sobie idziemy.
Calm down.
I love the fact that I come to work every day thinking that today could be the day that I might change someone's life, even in a small, small way.
Uwielbiam przychodzić do pracy z myślą, że mogę zmienić czyjeś życie. Choćby odrobinę. Umiejętności Rebeki mają zaskakujące źródło.
I was a hairdresser for thirteen years, so I always liked the social aspect of talking to people and listening to their issues.
Przez trzynaście lat byłam fryzjerką. Zawsze lubiłam rozmawiać z ludźmi i słuchać o ich problemach.
So I went back to study um, drug and alcohol and mental health, and then that's how I got into working in men's homeless refuges.
Potem studiowałam pomoc uzależnionym oraz chorym psychicznie i pracowałam w schroniskach dla bezdomnych mężczyzn. Tam dowiedziałam się o lukach w systemie po wyjściu skazanych na wolność.
Through that, I would hear so much about gaps in the system of when they're getting released from custody, the lack of support, And so I sort of thought um, that there could be more done probably in custody before they left.
O braku wsparcia. Stwierdziłam, że można zrobić więcej, gdy jeszcze są za kratami.
So then I looked into corrective services and in particular mental health.
Dlatego wstąpiłam do służby więziennej i zajęłam się zdrowiem psychicznym. Więzień już się uspokoił, więc Rebeka spróbuje mu pomóc.
Yeah, I haven't heard back from them.
Wysłałaś tego maila? Tak, to dobrze. Chciałem się widzieć z lekarzem. Odmówił?
Yeah? No, I think um I think after lunch.
Może się uda po lunchu.
It is a tough job, it's very challenging, but it's also very rewarding.
To trudna, ale satysfakcjonująca praca.
A lot of these guys have come from, you know, uh, a lot of trauma in their life, in their childhood, and often, you know, they just want someone to listen to them.
Wielu więźniów doświadczyło w dzieciństwie traumy. Często chcą być po prostu wysłuchani.
So you're getting out in September.
Wychodzisz we wrześniu.
Okay. So well, if you put in a referral,
Często słyszę, dziękuję pani, nikt wcześniej mnie nie słuchał i mi nie pomógł.
We hear things like, thank you, miss, no one's ever listened to me, or no one's ever helped me with this or that.
To miłe.
So that it, it's a good feeling.
are you on parole when you get out?
Wychodzisz na warunkowe? Tak.
Okay, and are they, they've helped you with accommodation?
Pomogą ci z mieszkaniem? Tak. Po ustabilizowaniu stanu psychicznego więźniowie są przenoszeni na inny oddział.
That's where they're a little bit more stable.
Mogą przebywać z innymi osadzonymi i codziennie widzieć się z pielęgniarką.
They can mix with everyone else as, as a normal day. They have daily nursing reviews.
Potem staramy się, żeby mogli wrócić do szerszej grupy.
Uh, we try and get them then to the next stage where that they can sort of be with a larger group of inmates.
All good in the pod?
Wszystko gra?
Yeah?
Tak.
Everyone, they're very quiet.
Są spokojni. Miła odmiana.
That's a nice change, isn't it?
Mam tu listę ludzi do odwiedzenia.
<laughs> So we've got a couple of people on our referrals to see.
Po ustabilizowaniu więźniowie często przypominają sobie o niezałatwionych sprawach.
We've got one here that um, has some issues with some property.
Jeden ma problemy z nieruchomością.
So we're just gonna try and um, sort, sort out how we can get that delivered over to here or to his mum's house.
Spróbujemy dostarczyć te papiery na adres jego matki.
I think another inmate can't access his lawyer, so just gonna help him try and get in contact with his legal team.
Inny nie może się dodzwonić do prawnika. Postaramy się nawiązać kontakt. Jednak największym wyzwaniem jest przygotowanie więźnia do wyjścia na wolność.
Once they are out, if they don't have a good support network, uh, family-wise or support workers or being in a positive environment, um, it can often sort of almost feel like you're setting them up to fail.
Bez odpowiedniego wsparcia ze strony rodziny lub pracowników socjalnych skazujemy ich na porażkę. Tristan jest jednym z tych, którym już kilka razy nie powiodło się na wolności.
I've never had a job before in life.
Nigdy nie pracowałem.
I'm pretty much been in now jail since I was eighteen.
Odkąd skończyłem osiemnaście lat, szósty raz jestem w więzieniu, a mam dopiero dwadzieścia pięć.
This is my sixth time in jail and I'm only twenty-five. Yeah, I've done about six years of jail, so yeah, I've been outside of jail since I've been eighteen.
Łącznie siedziałem jakieś sześć lat. Wracam tu od osiemnastki. Gdy był nastolatkiem, zdiagnozowano u niego chorobę psychiczną. Jego stan pogorszyły narkotyki.
Drugs play a big factor in the crimes that I do because I'm, I'm high on drugs and you know, you can go out doing crimes to get drugs, stealing cars, um, police pursuits and breaking enters and that, yeah.
Jak jestem naćpany, popełniam przestępstwa, żeby zdobyć towar. Kradzieże samochodów, pościgi, włamania. Właśnie za takie rzeczy mnie skazują.
That's what I always get charged for, aggravated breaking enters and police chases and that, yeah.
Tym razem Tristan trafił za kraty w złym stanie psychicznym. Umieszczono go na specjalnym oddziale.
When I first come in off the streets and, you know, I was, you know, a bit I'm overdosed and that, so yeah, I was, I was in a good state, so they put me in a cell here.
Posadzili mnie po przedawkowaniu, dlatego trafiłem do tej celi. Teraz jego stan jest stabilny i przeniesiono go do innego bloku.
I suffer by anxiety, depression, and um, yeah, so I get treated for that.
Mam stany lękowe i depresję.
I get Advanzo, which helps you sleep at night.
Dostaję leki, które pomagają mi zasnąć. Znów odlicza czas do wyjścia na wolność. Ale zanim to się stanie, musi rozwiązać pewne problemy na zewnątrz. I tu wkracza Rebeka.
Yeah, she's a, she's a nice person. Yeah, she's she's she'll help you if you need help.
Jest miła i pomocna. Jak trzeba coś załatwić, najlepiej pójść do niej.
So yeah, she's good to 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 go to if you need something done or if you need help, then she'll get it done.
Za chwilę. Od pobytu w bloku o zaostrzonym rygorze obiecano mi piętnaście tysięcy dolarów za odbiór przesyłki.
I was promised fifteen thousand dollars to receive this package. It turned out to be twenty kilos of ice.
Było w niej dwadzieścia kilo kryształu. Do pracy poza więzieniem.
Norma is the leading hand here, so she fairly well runs the floor.
Norma świetnie sobie radzi. Oraz więzień złapany na gorącym uczynku. Przypisali mi, wziąłem od jednego z chłopaków.
Like, I got one from one of the boys, you know what I mean?